Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. New York City, The Big Apple. Gierka piękna, którą chyba też każdy atarowiec zna. E, aczkolwiek z tą gierką jest dużo fajnych wspomnień, ponieważ e, kiedy ją dopadłem w ręce, mając, nie wiem, jedenaście dwanaście lat, e, no to tak naprawdę nie miałem zielonego pojęcia, o co w tej, w tej grze chodzi. E, nie znałem języka angielskiego. E, gra była oczywiście z rynku wtórnego, a nie, nie oryginał, więc żadnej instrukcji nie było. Nawet jakby była, to by była pewnie po angielsku, więc to by mi, mi nic nie pomogło. Odpalałem gierkę, pojawiałem się autkiem w jakimś ogromnym mieście, pełno budynków. Co chwilę na górze wyskakujące jakieś napisy po angielsku, które o danej godzinie coś tam mi oznajmiały, tylko nie miałem pojęcia co. Więc na tamten czas nie wiedziałem, co robić, żeby grę przejść i, i to sprawiło, że ta gierka, to jak była zrobiona, czyli że było duże miasto, dużo budynków, dużo samochodów tam się poruszało, plus ten mój brak wiedzy na ten temat, co, co tam robić, strasznie pobudzały moją wyobraźnię. I, i grając w, grając w tą gierkę, tak naprawdę wymyślałem sobie jakieś scenariusze, wymyślone akcje, które, które mam tam zrobić i, i grałem w to, co wymyśliłem, po prostu. Jeden raz było to udawanie, że jestem taksówkarzem i jeżdżenie od budynku do, do budynku. Rysowałem sobie wtedy jakąś tą mapkę na kartce tych poszczególnych lokacji, czyli szpitala, parkingu. No i wyznaczyłem sobie na przykład czas, że biorę klienta i teraz muszę w ciągu dziesięciu sekund dojechać ze szpitala na, do banku albo coś takiego. Później bawiłem się na przykład w to, czy bawiłem się, grałem tak, że tam po całym mieście porusza się taki duży samochód, z, z, z którym kontakt powoduje no, zniszczenie naszego auta, wypadek, trafiało się do szpitala. No to bawiłem się tak, żeby jak najbliżej tego auta się trzymać, prowokować go, żeby gdzieś tam za mną jechał, ale unikać tych, tych doderzeń. Kolejnymi zabawami, które wymyślałem w New York City, było spowodowanie, żeby auta, które tam się poruszają luźno, luźno po mieście, dobijały do siebie i powodować ogromne jakieś zatory, korki. To też była świetna zabawa. Później, jak tak zaczaiłem mniej więcej, że w budynkach o danych godzinach, do budynków o danych godzinach można wejść i tam są takie jakby takie mini gry. I tych minigier było tam kilka, no to też zacząłem się później bawić, że czekałem danej godziny, musiałem jak najszybciej coś zrobić w tej minigierce. Nie każdą wiedziałem, co należy zrobić, ale już to się stawało tam bardziej jasne, im, im, im dłużej grałem. No teraz po latach wiem, o co chodzi w gierce, wiem, że, że jesteśmy turystą, który ma siedem dni na odwiedzenie wszystkich atrakcji Nowego Jorku. Jest ich dwanaście, sześć z nich mają identyczną minigrę, minigrę, tylko różnią się trudnością, a sześć jest zupełnie innych. Te, te minigry trzeba zaliczyć, trzeba to robić o danych godzinach, które, o których jesteśmy informowani tam na, na górze ekranu.
No, trzeba pamiętać o tym, że wszystko kosztuje. Przejazd metrem kosztuje, wizyta w szpitalu, parkingu, że trzeba tankować auto, że możemy sobie wziąć tam określoną ilość kredytów w banku, żeby mieć więcej gotówki, żeby nalać właśnie benzynę do auta, żeby móc dalej jeździć, żeby, nie wiem, coś tam zjeść. No, no kupa, kupa rzeczy stanęła otworem, że tak powiem, jak już człowiek zajarzył, o co, o co chodzi w grze. I tak dla przykładu Wam podam, no, tam jest Central Park, w którym musimy każde zwierzątko z osobna złapać w taki, w taki płotek, czyli odizolować. W banku są strażnicy i bandyci, których nie możemy dotknąć, strażnicy, którzy nas nie mogą zestrzelić, a musimy dostać się tam na górę do okienka. Jest bardzo trudny post office, czyli poczta, gdzie musimy, z tego co pamiętam, pobrać kopertę, dać tam pieczątkę i zanieść do skrzynki. Była też jakaś taka akcja z ruchomymi ścianami, które gdzieś się tam pojawiały, przemieszczały i trzeba było dojść w jakiś punkt ekranu. Była też taka mini gra, że trzeba było cztery, cztery rogi zaliczyć, co stamtąd wziąć i gdzieś przenieść. Już dobrze nie pamiętam, no zaraz to sobie odświeżymy. Gierki oczywiście nigdy nie przeszedłem, bo w tamtym czasie nie miałem pojęcia, tak jak mówiłem, o, o co chodzi, a teraz nie mam czasu na tą gierkę, żeby dłużej poświęcić, bo, bo inne stoją w kolejności, ale tak czy siak gierka zapamiętana przeze mnie bardzo, przez to właśnie jak powodowała i prowokowała u mnie wymyślanie sobie różnych scenariuszów i, i, i bawienie się tą gierką nie w taki sposób, jak przewidzieli aktorzy, ale po swojemu i sprawiało to, to masę frajdy. Także zapraszam na gameplay z gry N Y C The Big Apple. Dobra, zanim zaczniemy, bo gierka się już ładuje z dyskietki, ja sobie przygotowałem takie, takie, taką rozpiskę, takie pole dwanaście na sześć, bo tyle jest budynków w tym mieście. Po co? Ponieważ te lokalizacje musimy zaliczać w odpowiednim czasie. Pojawia się komunikat, że musimy gdzieś jechać i mamy no, dosyć mało czasu, żeby tam pojechać, wykonać misję. Więc najpierw ja sobie zawsze grę zaczynam od tego, żeby sobie właśnie zrobić rozpiskę w tych kwadratach, gdzie znajdują się dane budynki, żeby potem błyskawicznie tam dotrzeć. Także zaczynamy gierkę, wjeżdżamy naszym samochodzikiem do miasta i zaczynamy od tego, żeby właśnie zrobić sobie rozpiseczkę, co gdzie się znajduje. Zrobimy sobie taki zjazd zygzakiem i, i oznaczymy te budynki, żeby po prostu łatwo było je zlokalizować. Czyli tak, tutaj czwartym budynkiem będzie Post Office. Raz, dwa, trzy, cztery. Post Office. Za nami już rusza ten samochód, który nas stara się rozwalić i, i jak nas dobije, to trafiamy do szpitala. Tu jest G T, które jest na pozycji... O kurde. Od końca sobie pojedziemy. O, wszystkie budynki główne są pod koniec, czyli tu mamy C C, E S, Commercial Center bodajże, albo Corporation Center, Empire State. Potem mamy jedno przerwy, drugie przerwy, trzecie przerwy i mamy Grant's Tomb chyba to było, grobowiec Granta. Potem mamy ten Post Office, potem trzy puste, I będę Wam się starał pokazać w tym materiale jak najwięcej tych minigierek, bo wszystkich raczej nie liczcie na to, że się, że się uda pokazać, bo jest na to po prostu potrzebne dużo czasu, a nie chcę też, żeby ten materiał trwał nie wiadomo ile. O niektórych Wam po prostu opowiem, a niektóre uda się zobaczyć. Tutaj jest W T, czyli World Trade Centers. Center. Tutaj mamy United Nation jeszcze, U N, czyli Budynek Narodów Zjednoczonych. Fajnie, wszystko jest na górze i, i w miarę blisko siebie. Teraz tutaj mamy Gas and Garage. Gaz, czyli tankujemy benzyneczkę tutaj. Jedziemy dalej. Central Park jest zawsze na środku, no to nie mamy co pisać. Central Park, zresztą damy takie oznaczenie byle jak. Tutaj mamy Mart. Tu jest ważny punkcik ten Mart. Mart. I mamy automat, gdzie będziemy jedli. Automat. Tu są wojny o hamburgery z tymi, z, z małpą. Oj, tu się zator straszny zrobił. <laughs> Właśnie to była moja, jedna z tych moich zabaw, w których sprawiałem, żeby właśnie samochody się mega dobijały. I tu jest bank. Bank. Mega przydatna rzecz ten bank. Zresztą za chwilkę z niego skorzystamy, bo wszystkie atrakcje, wszystkie uczestnictwa w pewnych rzeczach, wszystko tutaj kosztuje. Każda wizyta w szpitalu, na parkingu, za godzinę, wszystko, wszystko nam kroi kasę niemiłosiernie, więc kasę musimy mieć. Tam możemy wziąć kilka pożyczek po pięćset. Nie wiem, nie pamiętam ile to było dokładnie, ale możemy. Tutaj jest na, na dole City Hall, czyli ratusz. I na samym dole jeszcze przejedziemy, zobaczymy co mamy, tylko sobie... O, czas na posiłek, dobra, to nie, to śmigamy od razu do automata i pokażę Wam pierwszą minigierkę, czyli bitwa o hamburgery z małpką. Automat mieliśmy zaraz gdzieś tutaj. Szybciutko Tomek jedź. Tu gdzieś był automat na samym początku. Zaparkujemy i bank i automat był nad nim. Jest automat, szybciutko biegniemy. Kurde, już miga na czerwono. Nie wiem, czy się będzie dało wejść jak miga. Dało się wejść. Dobra, tu mamy pierwszą minigierkę w automat. E, mamy małpkę i e, mamy na górze kasę, w której kupujemy hamburgery. Hamburgerów musimy zebrać dziesięć e, i je złapać, zanim je złapie małpka, bo jak aktywujemy hamburgery, małpka rusza na nie. Każdy hamburger chyba dwie dychy kosztował, tak? I musimy, no, pinda za Iwania strasznie szybko. I musimy ich dziesięć sobie złapać, aż się pojawi komunikat, że gratulacje, zaliczyłeś level. Mam nadzieję, że starczy nam kasy. Dwa. Zostań tam małpa na dole. Pojedynczo sobie puścimy. Trzy.
No tutaj małpka będzie pierwsza niestety. Cztery. Tu będziemy my pierwsi do czwartego. Cztery. I w ten sposób, znaczy zaliczając każdą mini, minigrę, zbliżamy się do zakończenia gry, czyli musimy tych dwanaście minigier w budynkach zaliczyć, żeby, żeby przejść gierkę. No, to jest coś, czego nie wiedziałem lata temu. Nie zdążę. Ale małpkę przynajmniej mamy teraz na dole. I kurde, no beznadziejnie losuję te hamburgery. Ja kasę tracę i wszystko małpa zjada. Fuck. Dobra, teraz dwa będą nasze. No ta głupia leci do tych dalszych niż, niż do tego, którego miała pod ręką. Ale dobrze, poczekamy, poczekamy. I teraz się ścigamy do ostatniego. Ja jestem chyba trochę szybszy od małpki. Tak, siup. Mamy. I małpkę mamy tutaj w miarę w rogu, więc jest szansa, że nam wygeneruje hamburgery gdzieś bliżej. Tego jednego na pewno zdobędziemy pierwsi. No i zaliczając te wszystkie gierki we wszystkich budynkach, które nam komputer wskaże, sprawiamy, że przejdziemy gierkę, ale mamy na to siedem growych dni. A wierzcie mi, że to nie jest łatwe. To nie jest łatwe, szczególnie minigierka, która jest w, na poczcie. Jak mi się uda odwiedzić pocztę podczas tego gameplaya, to Wam pokażę, ale na pewno nie przejdę te, tego, tej minigierki, bo jest zajebiście trudna. A mam hamburgera. O, congratulations, you are done here, czyli automat mamy zaliczony. Możemy sobie wychodzić. Mamy stówę kasy, więc od razu sobie podejdziemy tutaj do banku na dół. Te auto nam tam mogą skasować, bo to nie wolno parkować. Wejdziemy do banku. Tu jest kolejna minigierka. Musimy dojść na górę do okienka, wypłacić sobie pięć stówek, ale musimy uważać na strzelających do nas gości i na bandziorów chodzących, żeby nas nie dotknęli. Dotknięcie cofa nas do początku i zabiera kasę, której mamy niewiele. Naciskamy Fire, bierzemy pożyczkę pięć stówek, okienko się zamyka i następną pożyczkę możemy dopiero za jakiś czas wziąć, więc to nie jest tak, że sobie wpadniemy co sekundę i, i skasujemy po pięć stówek, ale też tych kredytów nie jest nieskończona ilość. Dobra. Teraz jest E S komunikat, czyli Empire State Building, on jest na samym górze, go oznaczyłem. Drugi, drugi budynek tam na górze. Może zdążymy dojechać na czas. Tutaj niestety czas biegnie bardzo szybko. Pitaj, chłopie, stąd. Jest Empire State. Jest to jakiś parking. Jest parking tutaj. Wpadamy i szybciutko wchodzimy do Empire State Building. No i mamy następną minigierkę. Fajnie się udaje pokazywać. I w sześciu lokalizacjach, takich jak ten Grand Tomb, jak Empire State Building, jak Commercial Center, musimy po prostu wejść na, wejść na górę i zebrać tego, tego cosia. Nie wiem, co to nawet jest.
I o, i City Central Park. I teraz dostajemy polecenie, żeby udać się do Central Parku. I tam jest najlepsza minigierka, jaka jest w tej grze. Najbardziej mi się podoba. Fajnie, że się udało, że ją wygenerowało. Szybko tam autem podjedziemy i wam pokażę. Czyli trzy minigierki mamy zaliczone. Szybciutko pędzimy do Central Parku. On gdzieś będzie tutaj w dół, w lewo i chyba jeszcze raz w dół. Tak, jest Central Park. Parkujemy sobie nasze autko i idziemy do Central Parku. Wchodzimy. To jest najlepsza moja gierka, którą pamiętam. Trzeba wszystkie zwierzątka złapać. Kurde, tylko jak nas dotkną, to zabierają nam kasę niestety. I każde zwierzątko musi być w osobnej zagrodzie. To jest przesrane. Dobra, ten jest złapany. Możemy chyba tutaj się zatwierdzało. Tak, zatwierdzało. I mamy jednego, który został złapany i go tam za, zamurowało, zamroziło. Tylko trzeba gotówki pilnować, bo tych zwierzątek jest w ciul. <laughs> Nie, kurde, no przepraszam, gęba mi się cieszy strasznie, jak w tą gierkę, w tą minigierkę gram. No tak mi się przypominają te młode, młode lata. Dobra, teraz może tego się uda tutaj zagrodzić. Jest. Teraz się uda zagrodzić tego baranka. Zajebiście. Tego to już będzie formalność. O, właśnie był komunikat, że nasze auto nieprawidłowo zaparkowane zostało skrojone przez lawetę i ląduje na parkingu płatnym za godzinę. I patrzcie teraz, pyk, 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 pyk. Mamy. Nie wiem, czy tutaj trzeba wszystkie zwierzęta zagrodzić. Wszystkie <laughs> będzie problem na takim ciasnym terenie teraz, ale postaramy się. Mamy następnego. Czy daną, czy daną ilość tych zwierzątek tylko? O, już opłata parkingowa, dwie dychy się pojawiła. To jest, to jest masakra, jak kroją za parking co godzinę w Nowym Jorku. Nie, tutaj nam się wszystkich nie uda zrobić zwierzątek, niestety. Ale nic, no minigrę wam pokazałem. Musimy je wszystkie złapać i, i jest spoko wtedy. Tutaj jest też S, to jest linia, linia metra, czyli wchodzimy do środeczka. A, i co jakiś czas albo nam działa metro, albo jest ta minigra. Tutaj musimy zejść po ten żeton, który tam jest na środku i z tym żetonem dopiero możemy wsiąść w metro, które zawiezie nas w odpowiednim kierunku, ale są tutaj bandziorzy, którzy strzelają. I to jest masakra, bo tu nam tak kasę zabiera, jak, jak dostajemy strzała od, od kogoś, że to jest dramat, nie? Musimy tutaj mega turbo uważać. Dobra, udało się zdobyć. Teraz musimy uważać na strzały i dojść do jakiegoś meterka. A, proszę, proszę, niech leci metro, niech leci metro i hopla. Da się wyjść? Nie da się wyjść. Ej, hopla. Proszę, proszę, metro, niech jedzie metro już. Gdzie jest ten pociąg?
No, będzie strzelał gościu, hopla. Proszę, niech już jedzie. Następny strzał, nie? Bo jak zginę, to ląduję na górze. Jest, mam bilecik. Wsiadam do metra. Nie jedziemy? Czemu? Bez sensu. To co ja mam zrobić? Mam już bilecik i co, metro mnie nie może przejechać? Jakiś inny sposób jest na to? Mogę spadać? Nie mogę spadać. No to pięknie, zaraz będę bez kasy i, i, i gierka się wygeneruje na nowo. Słabo. Słabo, powiem wam. Dobra, udało się. Co to? No. A, bo ja muszę stać w tym miejscu po prostu, w tym różowym. No, ale jest koniec kasy. Brrr. E... Nie wiem, czekaj, sprawdzę, chłopaki, ile ten materiał się już nagrywa. jedenaście minut. No spróbuję jeszcze raz, może mi się uda pokazać wam jeszcze jakąś jedną minigierkę, ale to najważniejsze wam pokazałem. Automat z hamburgerami, pokazałem wam Central Park, jak to w banku wygląda, jak wspinanie w tym Empire State Building. Jeszcze chciałbym wam tą pocztę pokazać. Poczta w starej rozpisce była na górę, na górze, ale tutaj nie wiem, czy nie jest wygenerowana na nowo miasto. Bo poczta jest naprawdę bardzo trudną minigrą. To jest gra w stylu tylko gruby to, to przejdzie. Znajdziemy szybko pocztę i zobaczymy, może się pojawi komunikat o poczcie, a jak nie, to zrobimy tak, że ja spauzuję gierkę, poczekam, aż się pojawi i wznowię nagrywanie, takie wam cięcie zrobię, żeby wam po prostu pokazać tą minigrę w poczcie, bo jest, jest, jest warta zobaczenia. Jest skomplikowana, jest dużo rzeczy tam się rusza, dużo jest do zrobienia. Tylko nie wiem, gdzie jest poczta. Szukamy post office. W banku już też byliśmy. Central Park jest świetny. Szukamy poczty. Tutaj na razie nie ma. No to będzie gdzieś na dole. Niestety, niestety, ale te plansze są generowane za każdym razem. Fajnie, bo miasta są unikalne, ale po takim zgonie kasowym, jak żeśmy zaliczyli, no to później trzeba wszystko na nowo na mapce rozpisywać, a to już nie jest fajne. Tu jest taki parking główny, tankowanie. Gdzie jest ten post office? Natomiast no, kto ma troszkę bardziej otwarty umysł, tak jak ja, jak miałem dwanaście lat, to naprawdę można tutaj kupę zabawy w, w tej gierce sobie wymyślić i, i spędzić, spędzić fajnie czas z tą grą. osiemdziesiąty czwarty rok gierki jest piękny. Gdzie ta poczta?
O, jest, mamy pocztę tutaj na dole. Zaparkujemy sobie auto gdzieś przy drodze. Teraz się pewnie nie będzie dało wejść. No nie da się, także ja sobie zrobię tutaj małe cięcie materiału. Odczekam, aż się pojawi wezwanie do poczty i Wam, i Wam pokażę. Przy okazji patrzcie, jak nam laweta z, za niewłaściwe parkowanie z, zgarnęła nasz samochód. Ok, ja teraz pauzuję, na razie znikam. No niestety nie pokażę Wam, jak wygląda minigra w urzędzie pocztowym, z tego względu, że przeczekałem dwadzieścia cztery godziny te growe i nie pojawił się komunikat o tym, żeby udać się na pocztę. I potem zajarzyłem, że pocztę wywołuje się zebraniem tego takiego cusia, co było w jednej grze tam na górze. I cztery zadania wykonuje się właśnie w ten sposób, zbierając te cusie. I one też są, te zadania, losowo generowane, czyli nie jest powiedziane, że jak pojadę do budynku, gdzie wchodziłem tam na górę, zbierałem tego cusia, to pojawi się komunikat, że odwiedź pocztę, bo może się pojawić coś innego. A niestety no, nie mogłem już dzisiaj więcej czasu na to poświęcić. Spróbujcie sami, zagrajcie sobie w New York City, gierka jest przezajebista, mega dużo frajdy dostarcza, no ale troszeczkę czasu trzeba przy niej poświęcić, żeby, żeby te wszystkie gierki sobie zobaczyć. Przepraszam, że się nie udało z tym, z tą pocztą, dużo o niej gadałem, że jest trudna i, i w ogóle chciałem pokazać i, i, i dupa. Dla zainteresowanych no, zostaje sobie zagrać samemu albo gdzieś tam wygooglać filmik z tym wnętrzem budynku pocztowego i obejrzeniem, jak on wygląda. Dzięki za obejrzenie materiału, trzymajcie się.